No i będzie część trzecia. Właśnie mi zadzwonił kumpel, cholera jasna. I rozłączyło znowu nagrywanie. No i te paski J B L z reguły, jeżeli wierzyć tym paskom, nie wiem, nie umiem ich zweryfikować, zawsze pokazują mi tego chloru gdzieś w granicach zero przecinek osiem, półtora. O, o tak, zero przecinek osiem, półtora. No to nie wiem, może tu chlor jest, a może tylko paski okłamują mnie, to nie wiem. Tak więc nie zaszkodzi dodać to choćby z, dlatego, żeby to usunęło chlor. Unieszkodliwia metale ciężkie, no jakieś tam się, nie wiem, może z jakiejś przyczyny mogą znaleźć, może nie, tutaj nie wnikam. I przede wszystkim wspomaga gojenie się ran dzięki wieloskładnikowej substancji pełniąc-, pełniącej rolę warstwy ochronnej. No, także myślę, że to są takie podstawowe rzeczy, chociaż kiedyś tu pisało, że chroni błony śluzowe ryb. I w zasadzie najbardziej to jest to, co pamiętam, dlaczego ja to stosowałem. Tu jest już użyte inne słownictwo. Nie, nie widzę tutaj, żeby pisało coś o błonach śluzowych ryb, ale kiedyś tak, tak pisali, bo pamiętam. W każdym razie widocznie ujęli to innymi słowami, gdzie być może to się pokrywa z tym, że wspomaga gojenie się ran dzięki wieloskładnikowej substancji pełniącej rolę warstwy ochronnej. Być może to ma związek z tymi błonami. Tak więc dlatego ja sobie mimo wszystko, że dodaję tylko wodę R O, to ja stosuję również uzdatniacz, tak jakby ktoś to stosował do wody kranowej. Ale odkręcanie tego to jest jakaś masakra. Dobra, ile to było? pięć na sto. No to damy na razie te pięć na sto, bo tutaj więcej litrów teraz nie ma. Oj, za dużo mi się nalało. O. A potem doleję drugie pięć i będzie pełna dawka. Dobra, to jest jedna rzecz, którą warto dolać. I druga rzecz, którą zawsze staram się przy podmiankach dolewać, to oczywiście witaminy i aminy.
Też można. Tu tego to już można pełną dawkę dać. To jest pięć na sto, czyli jakieś siedem mililitrów. Niech mają witaminy. Tym bardziej, że ja tylko dodaję tylko przy podmiankach, a tu nawet nie wiem, nigdy nie wgłębiałem się, jak to często jest zalecane. Czy jest zalecane częściej, czy nie. Zaraz zerknę. Czy tu coś piszą? Dawkowanie. A, tu jest nawet jeden, dwa razy tygodniowo. O, ja to daję dużo, dużo rzadziej. Ja to daję tylko co podmiankę. Z reguły nie dodaję częściej, więc tych witamin mają tyle o ile, więc na pewno tego nie przedawkowuję. Może za mało, ale po kondycji ryb wydaje się, że jest ok. Dobra, czy, czy coś tu jeszcze? Dobra, no chyba znowuż to przerwę. Jeszcze krótszy, krótki dogram koniec tej podmianki. I to chyba będzie na tyle, bo muszę oddzwonić do tego kumpla, bo zaraz mi i tak znowuż pewnie będzie dryndał. I tak mi przerwie nagrywanie, i tak mi przerwie nagrywanie. Ok, no to pauza. Może jakoś to połączę ten fragmencik z tym ostatnim, zobaczymy. Ale wtedy będzie jakość gorsza. Z kolesiem pogadane, gaduła jeden, prawie mi się już dolewka skończyła. Dolewka, podmianka. A jak się dorwie do telefonu, to ciężko z nim rozmowę przerwać. Okej. Troszkę przeczyściłem w międzyczasie, rozmawiając z nim tutaj te wszystkie zielone rzeczy. O, już tak wygląda to troszkę lepiej. Znowu dolejemy trochę mineralizatora, bo znowu się trochę wody dolało i, i zamiast się podnieść, to mi jeszcze spadło.
Ach. T D S. Jeszcze mi spadł. A jeszcze złapię, ile to było. Tutaj, gdzie jeszcze nie ma mineralizatora, sto dwadzieścia jeden. No. To za chwilę trzeba będzie znowu dolać. Znaczy sprawdzić i dolać. No i tak się wbiję z myślami. Nie chce mi się już, chyba na jutro sobie zostawię yy, przycinanie roślin. Tak więc zostawię to. O, coś tu nabałaganiłem. Przy gmeraniu tą kartą przy szybie. A nie, myślałem, że połamałem, ale nie, tylko poodginało się. To dobrze. No, także niedługo podmianka się skończy. Ile to już się nalewa? O, szósta trzydzieści. Będzie raz, raz, dwa. No, prawie dwie i pół godziny już mi leci. No to jeszcze, no, ze trzy godziny może wyjdzie, jak zanim dojdzie mi tu już do końca. Do końca, czyli tu. Ach, czyli tu. Już niedużo zostało. I to chyba na tyle zostawimy, bo już nie chce mi się dzisiaj nic więcej przycinać. Za późna godzina, za dużo z tym zabawy. Dolejemy wodę. Jutro jeszcze zabawię się, żeby ten piach tutaj, bo jak zwykle nawaliło mi tego piachu z przodu tony. Przerzucę go, a może teraz w sumie przerzucę. Czemu nie? Będzie atrakcja. Bo trochę tego, trochę mnie to wkurza właśnie, że ciągle mi go tutaj do przodu się przerzuca. A że my się nie boimy mieszania w dnie przy tej mojej wydajnej nadfiltracji, to co sobie żałować?
O. Tak to się robi. Ach, spadaj, kreweta. Ciekawe, czy ile akwarystów w tym naszym hobby może sobie pozwolić na takie coś. Które akwaria by to wytrzymały, a które nie. A jeszcze tutaj zabierzemy. To stąd się samoistnie, mam nadzieję, przesunie tu. O. I trochę ta staurogena obniży się automatycznie. Akwarystyczna koparka. O. No, jakiś czas minie, zanim znowu tego się tutaj nazbiera. I pod tylną szybę i gitara. Tu jeszcze może jedną łychę zabiorę. O.
Moja roślinka z Odry w niebezpieczeństwie. O, jest, dobra. No nic. O, woreczek się odsłonił z Adą Amazonią, czyli wystarczy. O, dobra. I tu już mamy pół centymetra do finiszu. To chyba sobie już darujemy, nie będziemy nakręcać więcej minut. Tu nic więcej i tak ciekawego nie było, nie ma i nie zapowiada się, żeby było do przekazania coś więcej. To po co przynudzać? To dzięki. Pozdrawiam serdecznie i tymczasem.